Mała ciekawostka, moje nazwisko pada w kredytach do tej gry, a to dlatego, bo miałem okazję ją testować. Może nie przez szczególnie długi czas, ale jednak skłoniła mnie do wypróbowania jej w swoim wolnym czasie po premierze. Jest to przytulny sim, w którym jako misiek budujemy i zarządzamy pensjonatami, aby przyjąć ludzkich gości. Humorek jest, a muzyka to lo-fi, ciepłe w swoim brzmieniu jak kocyk zdjęty z kaloryfera. Mimo tego Bear and Breakfast nie lubię aż tak bardzo, jakbym chciał, bo choćby nie bierze zupełnie pod uwagę tego, że gracz skłonny byłby wyeksplorować dolinę we własnym zakresie i narzuca dosyć liniową progresję. W dodatku inwentarz czasem się baguje i pozwala na duplikowanie itemów, co może trywializować niektóre nasze zadania. No a co się stanie, jeśli wszystkie się wykona? Odsłania się nieco lora i tyle. Niejedna postać nie otrzymuje nawet pełnego zamknięcia swoich rozdziałów. Po prostu finito, zero napisów końcowych, powrót do gry i już. Nowy content miał się ponoć pojawić pod koniec zeszłego roku, ale jak go nie było, tak nadal nie ma. Może kiedyś tej grze uda się uzupełnić.